Jeżeli ktoś tęsknił za moimi openingami, to właśnie dzisiaj się doczekał, ponieważ otworzymy sobie wielkanocne pisanki na nowej aktualizacji Lifesteala na anarchii.gg. Powiedziałem też trochę o tym, jak zagrać na tej aktualizacji oraz przede wszystkim, jak sobie najlepiej dropić te pisanki. Także oglądajcie do końca, aby wiedzieć co i jak. Co więcej, otworzyłem również zwykłe anarchiczne skrzynki, aby pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda w porównaniu. Także co, ja już nie przedłużam, 1000 polubień i lecimy z kolejnym materiałem. Miłego oglądania. Siemano widzowie, także ja już jestem w Minecrafcie i słuchajcie, aktualizacja wielkanocna na Anarchii, na Lifestealu. I nie byłoby openingu od C-potworka pisanek? No gościu, czego ty się spodziewałeś? W co ty wierzyłeś? Nie no, chyba nie w to, że nie otworzę. Zaraz wam pokażę oczywiście, jak wygląda strefa eventowa wielkanocna, bo na pewno w ogóle jeszcze nie wszedłeś i nie widziałeś. Na 100%. Nie no, tak naprawdę pewnie każdy już widział, a ja jak zwykle robię to ostatni. Ale dobra, mam troszkę pisanek przygotowanych, najróżniejszych. Mam 20 pisanek poziomu trzeciego, dwie pisanki poziomu drugiego i dziwne jaja, które się nie chcą zestakować poziomu pierwszego. Nie wiem, dlaczego lewe i prawe jajo się ze sobą nie stakuje. Ogólnie trzeba mieć marchewkę, żeby przejść sobie na tą strefę eventową. No i na niej sobie kicasz. Ale to chyba każdy wie. Ogólnie giga irytujące jest to skakanie, ale polecam mieć sobie szybkość, na przykład na butach, bo wtedy jak biegniesz, no to giga można sobie fajnie uciec graczom. No i dobra, generalnie macie zające, te zające zabijacie, z tych zający dropią wam pisanki, te pisanki wymieniacie tak jak tam na przykład były te dynie halloweenowe, tak jak były te inne wszystkie prezenty świąteczne, wiesz o co chodzi. Ten sam motyw wymieniacie sobie z pierwszego poziomu na drugi, potem z drugiego na trzeci, no i oczywiście macie specyficzny drop w każdej z tych rzeczy, na przykład w poziomie trzecim macie tego typu rzeczy, nie? Ogólnie te pisanki poziomu trzeciego są tak że to szok, nie? Szczerze powiem, nie? No naprawdę są mocarne. Ale dobra, najpierw jedna pisanka poziomu pierwszego. Ty, jak to mogę otworzyć? A, muszę chyba... Nie, ja mogę jakoś to kliknąć, czy jak ja to mogę otworzyć? Postaw na ziemi i otwórz. No to nieźle. Nie możesz... Co? Nie mogę stawiać tutaj bloków. No to jak ja mam to otworzyć? Ty, na czole mam sobie to postawić? Ty. No na ziemi mam postawić. A to nie ziemia? A, to musi być chyba dirt. Poczekaj, idę do dirta, nie? Ty, tu nie ma dirta, a tu jest dirt.
Kolejny dzień potwierdza, że ludzie to debile.
Aha, no nieźle. Ty, nie da się tego... Czekaj, a teraz? Ty, też się nie da. Tu się nie da otworzyć tego w tym świecie jakby. Albo ja jestem jakiś upośledzony. Poczekaj, a pisankę dwójkę? Ty, dwójki też się nie da. Wow, tu już chłopaki mnie jacyś atakują. Pozdro chłopaki. Ej, dobra, nie da się tutaj tego otworzyć. Muszę to otworzyć w takim razie gdzieś indziej. Ale dobra, zobaczyliśmy sobie drop, zobaczyliśmy strefę. Ogólnie nie chcę z tym wychodzić, chcę najpierw je otworzyć, a potem będziemy gdzieś tam dalej na tej strefie sobie tutaj te zajęce zdobywać, nie? W sensie tam zabijać. Także powracamy do rzeczywistości. No tyle lipa, że wydałem tą marchewkę, ale te marchewki są tanie, także chillera. A tutaj też w sumie to było. Ogólnie cały event trwa do końca świąt, także to jest jakby normalne, do 7.
Także nic, nothing special. Ogólnie polecam, żebyście sobie wbili i ogarnęli to. I pamiętajcie kod CPotworek, jeżeli chcecie kupować jakiekolwiek pisanki. Żaden inny kod. Będziecie mieli wtedy po prostu gigafarta. Ej, tu też nie mogę stawiać bloków. Jesus Christ, to dobra, otwieramy w losowych, nie? Otwieramy to w losowych, człowieku, na drzewie. Nie wiem, tepnąłem mnie w jakieś dziwne miejsce. Dobra, zaczniemy sobie od tych pisanek poziomu, kurczę, pierwszego. Otworzymy sobie dwie, te 15 sobie zostawię, może sobie jeszcze dzisiaj na odcinku je jakoś wymienię. Bo mamy też dwie poziomu drugiego, dlatego wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, otwieramy raz. Ty, czy mi wypadła biała wełna? Ja pitole. Nie no, OP dropik, nie no, te pierwsze, te poziomu pierwszego, tak szczerze, giga syf. Nie wiem, jakby te poziomu pierwszego, nie wiem, czy bym otwierał. 32 fajerwerki, okej. Okej, no nie jest tak tragicznie. Weźmy sobie drop. Ej, jest tutaj drop ze skrzynek, czy nie? Drop ze zrzutu, drop z graczy, a nie ma. No dobra. Perła chyba, tak mi się wydaje. No git, no. Mimo nie jest tragiczny ten drop, no ale dobra, nie na to czekacie, tak? Czekacie na pisanki poziomu trzeciego, a jak zwykle pierdzielę farmazony kocopoły. No i co? No dobra, także otwieramy, liczymy najbardziej na customowe przedmioty, standardowo. Elytra też wiem, że leci, także fajnie, jakby ta elytra też poleciała, bo elytra jest jednak drogim przedmiotem. Ogólnie zobaczmy sobie jeszcze, zanim otworzę, zobaczmy sobie ceny tych wszystkich przedmiotów, bo to jest bardzo istotne. Jak to wygląda teraz rozkład na rynku? Tu mamy, o kurna, za bańkę ktoś sprzedaje. O, tu jest ten mieczyk, króliczy miecz. I co on w ogóle robi? Obrażenia, Boże, to jest wydarzenie wielkanocne. Po uderzeniu przeciwnika blokuje możliwość skakania na 4 sekundy. Ja, ej, mocne to jest ogólnie. To jest mocne, bo jeżeli ktoś wam ucieka, no to no nie może uciec, nie? Marchewkowa kusza. Co ona robi? Ta niezwykła kusza zapewni ci zdumiewające zdolności przyciągania do siebie graczy, tworząc zupełnie nowe możliwości eksploracji i walki. Okej. Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, jak to finalnie w praktyce by funkcjonowało, ale ciekawe dwa nowe przedmioty. Bo muszę powiedzieć szczerze, bardzo, bardzo, bardzo interesujące, jak na ostatnie przedmioty customowe, które były dodawane. Okej, Anna Klata 2. Anna Klata 2, wiecie, Anna Secik dwójka zawsze spoko. Ten Anna 1 jest w ogóle giga nic nie warty obecnie. Nie wiem, czy widzieliście, co się zadziało z cenami Anaseta normalnego, bo zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Ja wezmę sobie od najtańszych i zobaczcie to. Czekajcie, zaraz wam pokażę, bo to jest naprawdę niesamowite. Nie wiem, czy to tylko wczoraj tak było. Patrzcie, 5 koła już. 5 koła jesteście w stanie zapłacić praktycznie, czy tam 6 koła za kurde, części anarchicznego seta, nie? Oczywiście na dwójka chyba trzyma jeszcze jakkolwiek poziom tej ceny, no 20 koła, no ale to i tak, kurde, tak potaniały te anasety, że to szok. Ej, tam są jakieś dripstone'y, człowieku. Tam jest w ogóle jakaś baza. Ja pitole. Nie wiem, gdzie mnie tepło, no ale dobra.
Okej, Anabania, Ana 2. No dobra, no. Części seta, spoko. Dobrze, że nie żadne książki. Nie chciałbym żadnej książki dropnąć. Perły. No dobra, perły. No uznam to, że jest to dobry drop, ale wolałbym, kurde, customowe te przedmioty, nie? No i jest pierwsza książka. Jest to unik, więc nie najgorzej. Nie chcę niepodpalenia. Boże, nie chcę niepodpalenia. O Jezu, zaczarowania. No nie jest to za dobry drop te 32 zaczarowania, jeżeli chodzi o pisanki poziomu trzeciego. Ja pitole, lewe jajo. Co to kuźwa robi? Co to jest kurna macie lewe jajo? I gdzie jest prawe? Jest to przedmiot z wydarzenia, dzięki niemu możesz wyrzucić przeciwnika w powietrze. Okej, czyli hitnę tym przeciwnika i przeciwnik wypieprza w powietrze. Okej. Nie wiem, po co mi te lewe jaja i po co mi ich jest aż 8. Człowieku, 8 lewych jaj? Boże, ile ja osób musiałem. Nie, dobra, nawet tego nie komentuję, nie? Ja pitole, anarchia, zastanówcie się, co wy dodajecie. Tragedia, nie? Dobra, lecim dalej. Co mi dropło? Ty, co mi poleciało? A, buty, buty anarchiczne 2, okej. Ty, zero custom przedmiotów póki co. Dobra, lecim dalej. Kolejna książka, obrażenia krytyczne. Ej, to jest chyba dobra książka. Tak mi się wydaje, że ta książka jest OP. Ta unik też mi się wydaje, że jest w porządku w miarę. Ale te obrażenia krytyczne, tak mam wrażenie, że to jest naprawdę fajna, mocna książka. Znowu lewe jajo, Boże, 16 lewych jaj. Po co mi tyle lewych jaj, człowieku, no. Nie wiem. Przechodzę na dietę jajkową, człowieku, nie? Anarchiczny kilof. No, kurna, lipa, no, lipa. Nie ukrywam, otworzyłem te 10, no nie jest za dobrze, nie? Nie jest za dobrze. Muszę być z wami szczery i będę z wami szczery. Jest, no lipa, nie? Jest lipa. Liczyłem troszkę na lepsze rzeczy, natomiast no najwidoczniej nie mam farta dalej do otwierania. Albo mój kod cpotworek nie zadziałał, bo przecież z kodem cpotworek masz powiększony drop, także kurde. Tak jak, no zobaczymy, zobaczymy, lecimy dalej. Nie ma co tutaj dywagować, połowa pisanek za nami, lecimy jeszcze z połową. Ślina wściekłego zająca. Ja dropnąłem potkę na Stręcza dwójkę. Ej! Ślina wściekłego zająca, człowieku. Ja pitole. To z jakąś wścieklizną może, nie wiem. Nie no, ale Strength dwójka? Jest w ogóle coś takiego w dropie? Nawet, ej, jak patrzyłem tą skrzynkę, to nie dostrzegłem tego w ogóle. Dobra, kolejna książka. Ja pierdzielę, no nie, no proszę. No nie, na kilo, dajcie custom przed. Ty no, halo! Czy ktoś się nade mną tutaj znęca? Ej, dlaczego dropnąłem dwa kilofy pod rząd? A na serduszka. Nie, no może coś polecieć dobrego, proszę. No nie, no, ej, ja mam takiego pecha, albo nie wiem, o co chodzi. Mamy to, pierwszy custom przedmiot. Jest króliczy miecz. Ej, dobra, giga okej, że króliczy miecz. Dobra, teraz 3 litry i się zwróciło.
Chuj do dupy, nie 3 litry. Boże święty, anarchiczna klata 2, 8 lewych jaj i znowu perły, nie? Nie wiem, gdyby nie ten króliczy miecz na koniec, to ja bym chyba, widzowie, wykitował tutaj przy tym openingu, naprawdę, nie? Nie no, jest gorzej niż strasznie. Nie będę wam ściemniał, jest gorzej niż strasznie. To są przedmioty, które mi dropnęły. Sami ocencie, czy się opłacało. Ogólnie, no, króliczy miecz, imo, to jest git. To jest git drop. Ta książka, zaraz posprawdzam ceny. No ten Anaset dwójka to zawsze spoko. No ale 0 elitry, człowieku, 0, 0 elitry, nie? Jak patrzyłem, to każdemu elitry dropiły, tylko mi elytra nie poleciała. Ile jest ta książka w ogóle warta? No, z tymi obrażeniami. No tak 30 koła. Ej, czyli ten unik w ogóle potencjalnie? A nie, jest tańszy, 23 koła. Kurde, no... Powiem tak, jeszcze może ten króliczy miecz uratuje, no ale to zobaczmy. Króliczy miecz, ile to jest warte, dziadostwo? Tutaj jest chyba najtańszy. 189 koła. No ja go ogólnie będę trzymał, standardowo wiecie, jak to jest z tymi przedmiotami. Trzymam je, nie będę ich wystawiał, ze względu na to, że te przedmioty po prostu są obecnie, wiecie, ich ceny są giga, powiedzmy sobie szczerze, no są tanie, są po prostu w opór tanie. I nie opłaca się tego wystawiać, totalnie nie opłaca się tego wystawiać. Po evencie te przedmioty i ta cena tych przedmiotów pójdzie giga w górę. I tak samo było z siekierą Grincha, tak samo było z każdym innym eventowym przedmiotem, tak samo z kosą, o, ta kosa halloweenowa, ja na przykład dalej mam jedną taką kosę. No ich cena tak samo poszła w górę, więc wiecie, to po prostu wystarczy trzymać, nie sprzedawać teraz. A dużo ludzi się na to rzuca momentalnie. Po otworzeniu tych 20 pisanek poziomu trzeciego byłem naprawdę załamany. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Miałem wiele dziwnych myśli w głowie, ale stwierdziłem, że nie mogę tak tego zostawić. Nie mogę się poddać i to wszystko to tak naprawdę tylko próba i test, by sprawdzić moją wytrzymałość i cierpliwość do tych pierdzielonych jajek. Doszedłem do wniosku, że najlepszym wyjściem będzie otworzenie anarchicznych skrzyń, które nigdy mnie nie zawiodły. Ale czy na pewno? A sami zobaczcie. No i powiem tak, ta ślina zająca też spoko mi się wydaje, bo jeżeli to jest dostępne tylko teraz jako Strength 2, to potem może to naprawdę fajną cenę mieć, bo ludzie będą tego potrzebować po prostu, wiecie, półtorej minutki, ale idealnie na tepnięcie starczy Strength 2, nie? Dobra, pójdę teraz do fajnego miejsca, które mi powiedzieliście, że jest najlepsze do farmienia tych, kurcze, zajęcy, ale jeszcze zanim to, mówiliście mi również, że warto się zaopatrzyć tutaj w łuk. Ja wam pokażę teraz najlepszą metodę na zarobek tutaj, znaczy na zbieranie tych, powiedzmy, pisanek, którą, no myślę, że większość z was będzie znało. O, El Primo tu stoi, człowieku. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz hashtag El Primo, przypnę ci serduszko, człowieku. Ty, zarąbiście, że ktoś ma skina El Primo, człowieku, w tym, nie? Bo ja jestem Brawl Starsowym świrem teraz, nie? Ty wiesz, ty tutaj nie miej tutaj, kurczę, mi za złe, że ja o Brawl Starsie coś powiem czasami, bo ja teraz Brawl Starsa pykam, widzowie, wiecie jak jest, nie? To niezłe 18 CH, dobra, człowieku, biorę tego. No, czy może mi EC wziąć? Halo, no dobra, ja nie umiem wpisać. Dobra, czy ja mam w ogóle strzały gdzieś? Tak teraz się zastanawiam w sumie trochę, czy ja mam gdzieś strzały?
Ej, dobra, wiecie co ja mam jeszcze, widzowie? Ty, bo ja tak teraz o tym pomyślałem, ja mam jeszcze klucze anarchiczne, mam 5 kluczy anarchicznych, ty, a jakby se walnąć szybki opening anarchicznych jeszcze? Dobra, no zasłużyliście, dawno openingu nie było i tak muszę wziąć ten łuk jeden anarchiczny, to sobie go wyjmę od razu. Pierdyknę te anarchiczne, no specjalnie dla was, specjalnie dla was, zanim jeszcze wam pokażę ten sposób na zarobek. A co mi tam, nie? Pierdyknę te 5 anarchicznych kluczy. Jak coś dropnie, to coś dropnie, jak nie dropnie, to będzie mi przykro, nie? Co najwyżej. Dobra, no sprawdzamy, widzowie. Czy w anarchicznej skrzynce się bardziej opłaci niż te, kurde, wielkanocne? Sprawdźmy to. Co my tu mamy? No, podobne itemy. No tego bym giga nie chciał, bo to mi się giga, giga nie opłaca, nie? Otwierać. W sensie, znaczy jak mi to dropnie, nie? To spoko. To nigdy w życiu. Niepodpalenie jest tak tanie, że to szok. Elytra zawsze przyjmę. To przyjmę. No to tak średnio. No tak naprawdę chyba interesują mnie te dwie rzeczy, elytra, ten set, to chyba wszystko, nie? Dobra, otwieramy. Z animacją. Ja pitole, nie, dobra, właśnie przepaliłem jeden klucz anarchiczny, nie? Nie! Obok było rozszerzenie Ender Chesta, nie? A mi dropi 64 ST, 64 serduszka. Nie, no pogrzeje mnie zaraz, pogrzeje mnie, Boże, no nie. No nie, ej, to jest chyba jakiś żart. Czy oni zostawili 64 refile w tej skrzynce? Nie wiem, ej, to jest... Dobra, to już jest śmiech na sali. Najdroższa skrzynka, człowieku, czerwona anarchiczna, a są refile wdupcone. Komu te refile są potrzebne? Weź to wywal. Powiedz mi, że tutaj też są 64 refile. No tu jest 8 refili! Ej, no o co tu chodzi? Tu są 64 refile, tu jest ich 8. Co jest 5? Dlaczego tu nie może być 64, a tu w ogóle je wydupcyć? Nie, no masakra. 64 refile. Kto to kurna usta... Nie, dobra. Nie, człowieku. Ja idę zaraz, nie wiem, zrobić łotera z balkonu. Nie mogę. Nie, pogrzeje mnie zaraz, przysięgam. Ja pierdzielę, nie? Ej, ja narzekałem na wielkanocne pisanki, człowieku. To zobacz, co się tutaj dzieje, nie? Zobacz, jakie jaja się dzieją teraz. No nie, no już chociaż daj to rozszerzenie. Ja pierdzielę. Nie, dobra, wiecie co? To nie, to był tak słaby pomysł, żeby to otwierać, że nawet sobie nie wyobrażacie jak bardzo, nie? Nie wierzę w to, nie? Serio? Nie wierzę, że mogło mi takie dziadostwo polecieć z tej skrzynki. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek zobaczę elytrę, czy to w ogóle jest niemożliwe na koncie cpotworek? Nie wiem. Nie, dobra. Tragedia. Te też. Mamy 64 strzały. No i dobra, pokażę wam teraz z tym łukiem, jak to tam wygląda. Oczywiście bierzecie sobie, jak macie anarchiczny łuk. On nie jest, może teraz jego cena podskoczyła, ogólnie nie był jakiś drogi nigdy. Bierzecie sobie ten łuczek i teraz tak, jak idziecie? Ogólnie nie w tę stronę, tylko idziecie sobie tam. I to najlepiej robić, widzowie, w późnych godzinach wieczornych. Najlepiej, szczerze, bo wtedy najmniej ludzi gra. I czy idziecie sobie tutaj? Poczekaj, chyba tędy sobie idziecie, tak mi się wydaje, że tędy, no. Bo tu jest taka miejscówka, zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę miejscówkę fajną. Tylko to trzeba iść tędy, tak? Idziesz sobie tędy, tędy, tędy. Tak mi się wydaje, a nie, to nie tędy. To nie tędy. To nie tędy było. Ja już się zgubiłem. Wcześniej wiedziałem, gdzie to jest.
Kurczę. Ej, chyba dobra, już jestem na dobrym tropie. No, ale dobra, generalnie ważny jest łuk. O, i to było chyba tam. Tak mi się wydaje. Tu jest taka miejscówka, ona jest na minus 100, na minus 150 albo odwrotnie, jakoś tak, nie? Coś tego typu to są te kordy ogólnie. To nam wszyscy wam pierdzielili pewnie o tym, że to jest najlepsza miejscówka, najwięcej tych zajęcy się tam respi. O! Czyżby to było tutaj, za tym mościkiem? Tak, za tym jump padem. Tutaj jest taka górka i tu się ich giga tych zajęcy respi. Opa. I ogólnie odpalasz sobie F3 i B, to wam daje taki powiedzmy hitboxy, nie? Że widzicie po prostu. No hitboxy to jest taka obramówka, nie? I patrz, i sobie stoisz tutaj i na przykład sobie tutaj możesz napierdzielać, nie? Ogólnie w te króliki. Ale ogólnie, o, tutaj sobie schodzisz i napierdzielasz w króliki. Ej, no zostaw mnie, gościu. Nie wiem. Upośledzony, przysięgam. Dobra, szybki łomot mu spuszczę, chyba. Dobra, uciekł, uciekł. Ale patrz, no generalnie stoisz tutaj i strzelasz do królików, nie? Po prostu strzelasz sobie do królików i jest giga git. No nie, no wrócił! Nie wiem, ej, co to jest za chłop, no? Ja chcę pokazać człowieku, jak te pisanki zbierać, a on nie wiem co. Nie wiem, jeszcze skacze jak debil. Nie, dobra, wiecie, klepa tutaj na tej strefie to jest tragedia, nie? Tak szczerze. Nie wiem, trafić go? Nie, nie mogę go nawet trafić, ty. Bez kitu, nie mogę go nawet trafić. Nie wiem, dobra, szczerze, nie mogę go nawet trafić, nie? Porąbane. Nie ogarniam, nie? Chłop nie wiem co robi. Siema, dwa eleczeka. Siema, siema, byczku, elo. Yo, dzięki, stary. No i zebrał mi pisanki, nie? Zebrał pisanki. No i dobra, Leczka go dojedzie, nie? Leczka go zaraz dojedzie. I patrz, masz takiego królika, bierzesz czeku i strzelasz w niego. I przynajmniej, o, on sobie stoi co jakiś czas i sobie wtedy strzelasz do niego. I tak dropisz pisanki właśnie w ten sposób. Pa. On se stoi, ty go strzelasz i tutaj się ich dużo respi. W ogóle, o, królik Krzysiu. <laughs> Królik Krzysiu. Nie wiem, najmocniejszy królik. O, i on tak samo robi, widzicie? I tutaj jest ogólnie giga się opłaca, to jest królik Zuzia jeszcze. No i sobie też strzelasz do tych królików i jak tutaj nie ma nikogo, to tych królików jest tutaj w opór, nie? I to jest fajna miejscowa. Kordy minus 123, minus 100, nie? No coś takiego jak wam mówiłem wtedy. Także wiecie co robić, grajcie sobie sami. Dziękuję wam, że obejrzeliście ten film do końca. No i co, wszystkiego dobrego. Nara.